Tylne 7,0, styl skoku 7,0. Prowadzenie w parkurze zupełnie poprawne, ocena 7,2, predyspozycje 7,5.
Swój przejazd rozpoczyna właśnie klacz szlachetnej półkrwi Demara, dosiadana przez Agatę Gil. Klacz wyhodowana w gospodarstwie rolnym Dąbki przez pana Romana Barlika. Jest to klacz po Emar od Duret, po Dutch Capitol. Demara w konkursie zajmuje szóstą lokatę po dwóch próbach. Jej dorobek punktowy to 22,9 punktu bonifikacyjnego.
Uściskami? Jak jeździliśmy uściska.
Wynik z próby skoków konia Tanger to 6,8 punktu. Wynik łączny 30,2 punktu bonifikacyjnego.
Jeśli na Google samo tam filmuje. Kto to tam filmuje?
Wynik konia Awatar to 6,7 punktu. Wynik łączny 29,4 punktu bonifikacyjnego.
No to żeby sfilmował. Bo to część siusiu.
Bez punktów karnych swój przejazd zakończyła Demara. Klacz szlachetnej półkrwi wyhodowana w gospodarstwie rolnym.